Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych naszych minigierkach. Znowu jest ze mną Highway.
Dzień dobry.
I zaczniemy sobie banalnie od Hide and Seek, takiej no, wiadomo, klasycznej minigiereczki. Kim Highway jesteś?
Lampą redstone'ową.
Dębowe deski. To dobra, jakoś się rozbiegamy chyba, czy nie?
No, nie ma dla nas miejsca.
No, tak nie za bardzo nam się trafił. Ja tak się postaram. Kurde, gdyby tu było więcej wody, to bym znalazł coś taki lepszy pomysł.
Jest basen, ale wszyscy szukają w basenie.
No właśnie, basen jest ten no okrutny. Dobra, na razie sobie gdzieś pobiegam. O, tu się wpasować. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Padłeś?
Nie no, co ty?
Ty jesteś tym?
Nie, lampki się między sobą napieprzają.
Aha, dobra, spoko. I tak trochę pogadam na początku, bo się chciałem trochę popierniczyć. Bo ogółem będziemy nagrywać tak, żeby wam już nie było, żebyście nie czekali, jak my wchodzimy na grę. Po prostu będę się starał mniej więcej 5 sekund przed grą, czy tak jak teraz było mniej więcej 15, żebyśmy byli po prostu 100% pewni, że na spokojnie wejdziemy do gry. Tymczasem, że tak powiem, postarajmy się przeżyć, chociaż sądzę, że tutaj długo nie wytrzymam, bo nie jestem jakoś zarąbiście wpasowany.
Ja mam ciekawe miejsce. Jestem ciekawy, czy ktoś w ogóle będzie mnie tu szukał.
A, jak tutaj zaraz przyjdzie typ pewnie. O kurde, jest obok mnie. <laughs> Jak przeszedł. No to jest taki dreszczek, że dosłownie widzisz, jak typ jest obok ciebie.
Obok mnie tego czterech i kręcą się tutaj.
Obok mnie jest jeden i sobie poszedł właśnie.
Obok mnie jest pięciu.
Ty, tylko 7 hidersów zostało, Seekersi wygrają. Jak nic. Dobra. Dobra. O cholera. Dobra.
I jeszcze 200 sekund.
Nie, to już jestem w przegranej pozycji. <laughs> Za dużo ich jest, za dużo ich jest. Niedługo będzie coś takiego, że będą szli i będą walić drzwiami okno.
A! Zabili mnie, znalazł mnie jeden.
O kurde, jestem czwarty. Dobra, i ty.
Jak to nie zauważył?
Nie! <laughs> Zapali mnie. O kurde. Czekaj, czekaj, może się rzeczywiście postaramy o to, żebyśmy my wygrali.
No ja idę, wiesz gdzie. To na dół.
No, szukaj, szukaj.
A tam już ktoś jest, ale oni są dwóch.
To nie za bardzo tak dobry jestem w te klocki.
Pewnie jakaś doniczka tu jest.
Nie, to chyba nie można być.
Nie można być?
Nie na tej mapie. Ale zawsze sprawdzam. Jeden został, jest.
Nie, nie padnie, mogę się założyć. Coś pływało. No i trzeba teraz to wszystko nawalać, że wszystko co się rusza. Czy wszystko co się nawet nie rusza. A jest jakieś bonusowe są punkty za zabicie ostatniego? O, ktoś bił! A nie, to Boże, typ się podpalił. Już kurde myślałem.
Nie, chyba nie ma. Za ostatniego. Ja kiedyś zabiłem ostatniego i nic się nie stało specjalnego.
Mogli w ogóle większy ten hotel zrobić, on jest trochę za mało według mnie.
No i chyba wygra.
Ile? Ile? Z 50? Nie, no nie może wygrać gość.
No, ale skampił się nieźle.
Dobra.
Wygraliśmy.
No.
Ktoś go zdjął.
50 punktów. Jesteśmy z powrotem. Tak jak mówiłem, nie będzie tutaj chyba żadnych przejść. Kim jesteś tak w ogóle, Highway?
Biblioteczką. I chyba wiesz, gdzie idę.
Czym?
Biblioteką.
A. O, tutaj ja znam swoją fajną kampę. Która jest dosłownie absurdalna. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Tylko wcześniej kim ja byłem? Piecem. Już nawalają się. No i co? Nie będzie jakichś takich specjalnych przejść pomiędzy jednymi grami a drugimi. Po prostu będę starał się wyłączać Frapsa i włączać po prostu przy następnej grze. O, Seeker wchodzi na wyższe piętro.
Jestem schowany. A ty czym jesteś?
Workbenchem.
Okay.
Widzisz go może gdzieś?
Widzę, że jest na moim piętrze.
Czy jest na dolnym, czy na parterze? Jest, widzę jednego seekera. Tak, jest jeden.
No jest jeden na górze i idzie chyba w moją stronę. A nie.
O, ktoś go uderzył.
O, crafting jakiś do mnie przyszedł. To ty?
Nie, ja siedzę cały czas w miejscu.
Zaraz go będą bić. Już jest dwóch.
Serio? Iść im pomóc?
Nie, zostaw. Lepiej się nie wychylać.
Dwóch seekerów jest. Oboje są chyba na parterze.
Jeden jest u mnie w górze. A nie, ten co tam go widzę, to jest jeszcze w tej komorze swojej.
A, czterech już jest seekerów, o. A za zabicie seekera też się dostaje 5 punktów, tak?
Tak, chyba tak.
Jeden wchodzi na górę, bo ja mam widok ogółem na schody.
O, i są pode mną. Dwóch było pode mną.
Jeden idzie powoli w moją stronę, tak, zbliża się. Już tak skacze i skacze. O, zeskoczył. Szukał jakiegoś tego. Biblioteczki jakiejś. Ja po prostu absurdalną mam tą. Nie skrytkę, mam po prostu miejsce mam.
Ja też mam takie miejsce w sumie oczywiste.
Ja jestem workbenchem na liściach. O kurde, o kurde, o kurde, jest obok mnie.
Nie gadaj, że cię nie widzi.
Nie, nie, w sensie, że nie jest obok mnie, ale... Znaczy jest... Nie jest w moim pokoju. Będę ci mówił, jak jest w moim pokoju. Okej. Okay. Wchodzi do mojego pokoju. Rozgląda się. Jest obok mnie, dosłownie mnie nie widzi. No. Ale teraz jak się odwróci, powinien mnie zaatakować. Jak będzie miał łeb na karku.
Ok.
Jest tak, odwrócił się do mnie plecami.
Gość wszedł do biblioteki i nawala przez.
O kurde. Nie chcę się wierzyć. To rzeczywiście jest tak, tak głupia ta jest miejscówka, że aż ludzie olewają ją. Uff, jeszcze 90 sekund, ale dużo jest. Tylko 6 hidersów jest?
No.
O kurde, ty jeszcze żyjesz?
Żyje.
To ty jesteś obok mnie chyba. Był u ciebie teraz typ? Taki z długim nikiem?
Nie, teraz nikogo nie ma. U mnie nie było. Teraz był tak, no parę sekund temu. Kurde, nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Dobra, mniejsza, mniejsza.
O kurde, jest jakiś typ. I zapewne idzie w moją stronę. Nie, nie.
Ja się boję, jak oni wchodzą do tej biblioteki, bo to jest takie oczywiste miejsce.
55 sekund blisko. Jeden typ jest obok mnie. Try, coś tam. Jezu, ile ich jest, że tak powiem, nasranych obok mnie.
Gość mnie...
To ty...
Jezu, trzech jest u mnie w tej bibliotece.
Czekaj, to ty jesteś tryhard Xbox? To jesteś...
A! Trafili mnie! Spierdam. Nie jestem, nie wiem gdzie jest. Biegnę.
Jezu, jeszcze 30 sekund.
Nie wiem, czy ty mnie widzisz.
O kurde, dwóch. Nie wchódź tutaj, nie! Oni tutaj są, 22 sekundy muszę przetrwać. Jezu, nie! <laughs> Padłem.
Ja biegam.
Kurde, mogą uciec. Ale już myślałem, że kolejni to coś nabrać.
No kurde, tyle... 3 sekundy przed końcem mnie zdjęli.
Szkoda. Okej, i witamy na ostatniej już dzisiaj grze, czyli na Splegu. Tak postanowiliśmy trochę pomieszać i chyba będziemy po prostu tak mieszali. O, mniej więcej 3 gry. Shit, spadłem już!
Na sam dół?
No co ty? Na sam dół spadł, to kurde. Co za gościu pode mną podkopuje. Ty, na razie trzeba tylko kicać. Ty, widzę chyba ciebie, no jesteś nade mną.
Bo ja zszedłem z tej najwyższej.
No co?
Tam już nie ma prawie po czym chodzić.
No to w sumie dobry pomysł. Co wy jeszcze całego TNT? Nie? Wow, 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 shit, shit, shit. Zbugował mi się bieg. Ile mamy tych playersów?
Wow! Zrzucili mnie. Ale jeszcze nie.
Całkowicie? No, <laughs> to jakiś typ się przede mną spierniczył. Troszkę popękane już tutaj jest. 11 playersów zostało. Chyba wszyscy są nawet na dole.
Jeden jest na górze.
To jest na górze, tak? A, widziałem go, mignął. Śmignął mi.
Fajnie.
Ale chyba wiesz co, już spadł, bo tak mi się... Tutaj jest najgorzej. Nie, to nie tutaj.
To tu jest najgorzej.
Tak, spadłem. Niestety.
No ktoś musiał.
Widzę cię.
O Jezu, myślałem, że to jakiś typ obok mnie jest. W Splegu chyba tylko dwa razy spadłem przez jakiegoś typa, a tak to przez własną głupotę.
No to jednak trudno kogoś podkopać. Zazwyczaj sami ludzie spadają.
No. O shit. O fuck. To było troszkę lekkomyślne. To wszyscy, tak jak mówiłem, są na tym. Na dole.
No teraz to już jest was tylko czterech.
Co ty rozbijesz?
Bo ja wszedłem na to, na ten, to się nie da normalnie wejść, jak się gra.
A, rozumiem. Tam gdzie jest autor i coś tam, coś tam.
Nie, to nic nie ma, to miał być Saturn chyba.
Aha.
Właśnie.
O kurde! Jest, podkopałem. Biegnij, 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 biegnij. Trzech nas zostało. Ja lubię coś w tą stronę biec. O shit, shit! <laughs> Ile nas zostało?
Trzech.
Trzech, dwóch. Póki typ nie strzela, jestem w miarę bezpieczny. Wow! Spokojnie, gościu. Na ciebie też przyjdzie kolej. 3, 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 3. Spadłem. O, ale Lipton drugi. Mogłem go gonić. No nic, dobra, moja wina. To by było na tyle w takim odcinku, taki nieepicki koniec. No myślałem, że mi się uda, no ale trudno. To tyle by było. Żegnam się serdecznie oraz żegna się, mam nadzieję, Highway, tak?
No, tak, to do widzenia.
Do widzenia.